Byłem prowadzącym autorskiego cyklu wywiadów W łóżku z Oskarem. No i zapraszałem gwiazdy do łóżka. A to tam nie robiliśmy nic przyzwoitego, wiesz. Wywiadu udzielała mi w łóżku 90-letnia Helena Norowicz, więc były też często, były i rozrywkowe, ale też poważne, głębokie tematy. Chodziło o zbudowanie jakiejś aury intymności. Spotykałem się z Anią Muchą na planie programu Drag Me Out i w swoim stylu mi odpowiedziała, bo dzwonię. No i padła tylko odpowiedź z drugiej strony, taki charakterystyczny, takie zaśmianie się, takie: facet to zrobi wszystko, żeby zaciągnąć kobietę do łóżka. Dalej połączenie przerwane. Mija 5 lat za miesiąc, kiedy jestem w TVN-ie. Pierwszy wywiad w życiu powstał z Ewą Farną, który był nagrany przez jej menadżera w jakimś kącie, w jakiejś auli, przy jakimś takim stoliku jakby szkolnym, nagrywany iPhone'em. <laughs> Nie wiem, jak to wypadnie w odbiorze, ale mnie stworzyła próżność. Na szczęście szybko ze mnie wyparowała. Jak się zderzyłem z tym świadkiem, to zobaczyłem, że nie jest tak kolorowo, jak jest prasa kolorowa. Wychodzę z założenia, że jakby największym szacunkiem, jaki jestem w stanie okazać komuś, skoro zapraszam go na rozmowę, to dać się wygadać. Ja wychodzę z tego pociągu i nagle dostaję jakieś screeny, że jestem na pierwszej stronie TVP Info na portalu, jakiś w ogóle jedynka. Ten nagłówek bił: reporter WP angażuje się w jakieś tam blokowanie profilu prezydenta, pomaga mu kolega z Twittera, inny dziennikarz i tak dalej. No i to poszło lawinowo już. Później jakiś Dziennik Narodowy o tym pisał, czy coś takiego. Ja idąc do pracy do Polsatu i tutaj się prawdopodobnie skompromituję. Wieczór wcześniej z kumpelą ze studiów mówię do niej, mówię: stara, mówię, musisz zrobić mi jakieś ostre szkolenia, bo ja nawet nie wiem, kto jest premierem Polski. W sensie z ręką na sercu, wiesz, student dziennikarstwa. Mój pierwszy wyjazd to była rozmowa z Ryszardem Kaliszem, chociaż trudno to nazwać rozmową. Mówi, no to będzie mi pan zadawał jakieś pytania, czy ja mam po prostu powiedzieć, co tam wiem. I po chwili słyszę, charakterystyczna wydawczyni przychodzi i mówi: Oskar, jak to jest możliwe, że dziennikarz jedzie na wywiad i nie zadaje ani jednego pytania?
Nowe odcinki Pokoju Przesłuchań w każdą niedzielę o godzinie 18.